Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku odkrywającym tutaj ludzi, którzy stoją za projektem Focus. I tak, wczoraj Wam obiecałem, dzisiaj będzie kolejna osoba, tak, wczoraj powiedziałem kolejny Pokémon odkryty, tak, bo tak jak widzicie, tutaj mamy taką formę jak to było kiedyś w Pokémonach, także nie wiadomo kto. No i co, dzisiaj będzie to Mateusz Skrzypiec. Mateusz tutaj ukrywa, czy właściwie ukrywał się, można powiedzieć, pod nickiem Nikoś, także znacie go jako Nikosia. Ale tak jak widzicie, no, obiecaliśmy tutaj odkryć siebie, także robimy to. Mateusz tutaj zajmuje się w projekcie Focus głównie właśnie obszarami marketingu, projektowaniem graficznym i tym takim ogólnie pojętym web developmentem, tak, czy jakby tym takim jak gdyby wszystkim tym, co powoduje, że to wszystko w pewien sposób wygląda, tak. Od kilku lat też właściwie mniej więcej od tego roku 2017 jest tutaj z nami, bo jesteśmy tutaj czy rozpoczęliśmy wszystko od kanału na Discordzie, tam się właściwie poznaliśmy wszyscy, także od tych ponad 6 lat tutaj też siedzi tutaj w tematach krypto, technologii blockchain. Tak więc jak widzicie, no nie jesteśmy tutaj osobami totalnie świeżymi, jak to niektórym mogło się wydawać, więc tak, to co, powitajmy Mateusza tutaj już oficjalnie. Jak sobie zobaczycie na Twitterze Nikoś, czyli Mateusz też zmienił tutaj sobie już swoją nazwę, więc możecie go tutaj widzieć w takiej formie, jako właśnie współzałożyciel projektu Focus, Focus Global, no i tego właśnie Focus TSO, no i także współzałożyciel tutaj polskiej społeczności Flare Network, tak. Jeżeli ktoś by chciał, no to też tutaj jest link do LinkedIna, tak, gdzie możecie sobie coś więcej poczytać, zobaczyć jakby to, co też Mateusz tutaj udostępnia u siebie. No i generalnie Mateusz jest odpowiedzialny za to, czuwa nad tym, żeby wszystko wyglądało tak, jak wygląda, tak? Jak sobie zobaczycie, wchodzimy na stronę nawet samego Flare Global FCX, tak, no to mamy tutaj te wszystkie zakładki, tak, typu blog, no to Mateusz się zajmuje tym, żeby to wszystko było ułożone, żeby wszystko funkcjonowało, żebyście mogli w wygodny, fajny i miły dla oka sposób tutaj z naszych stron korzystać, mogli się tutaj poruszać po tym całym naszym mini ekosystemie polskiej społeczności. Na przykład newsy, tak, Mateusz też codziennie się zajmuje tym, żeby dodać newsy, więc tak, to właśnie jemu zawdzięczacie to, że wygląda to, myślę, w bardzo przyjemny sposób, jest to praktyczne, możecie tego spokojnie tutaj używać. Mateusz też jest odpowiedzialny za utrzymywanie w funkcjonowaniu tutaj stronki właśnie Global FCX, tak, czyli właściwie wszystko to, co było tutaj, no to Mateusz tutaj siedział, układał to, projektował, żeby to właśnie wyglądało w taki sposób, jak to wygląda. Tak więc Myślę, że to tyle, bo nie ma co się tutaj jak gdyby rozwodzić nad tą kwestią prezentowania nas. Jutro będzie jeszcze jedna osoba, ale tak jak powiedziałem, warto o tym myślę jeszcze raz wspomnieć. No to jest tak, że gdyby przy projekcie Focus też pomaga, jest zaangażowanych więcej osób, tak, żeby to nie było, że tylko my we trzech i koniec, tak, to absolutnie to tak nie jest, ale tak jak powiedziałem wcześniej, zaczynamy tutaj od nas, zobaczymy też, czy te pozostałe osoby będą chętne do tego, żeby jak gdyby wyjść publicznie, tak. Jeżeli tak, no to wtedy pewnie to rozszerzymy tutaj. Natomiast jeżeli nie, no to będziemy po prostu o nich wspominać. Oczywiście to jest z tego miejsca też chciałem podziękować wszystkim, którzy to tworzą, tak? Bo to nie jest tak, że my coś tutaj jakoś zapominamy, czy chcemy pominąć. Nie, absolutnie nie. Także mówię, dziękuję wszystkim, którzy tutaj nam pomagają z różnych obszarów. No i tak jak możecie zobaczyć, zebraliśmy ludzi, którzy mają tutaj różne kompetencje, no bo jednak prowadząc projekt, no musimy się jakoś tutaj wszyscy uzupełniać, żeby to mogło sensownie funkcjonować, więc to właśnie zrobiliśmy. No i dzięki temu byliśmy w stanie też zbudować to, co do tej pory jest zbudowane, bo pamiętajmy, że to, co widzicie tutaj, to jest jak gdyby dużo, dużo więcej pracy, tak? Popatrzcie, mamy 3 języki na ten moment, nie? To nie jest tak, że my się ograniczamy tylko do jakiegoś tam, nie wiem, jednej formy przekazu. Nie, mamy wszystko właściwie po polsku, tak? Po polsku jest to wszystko zbudowane. To właśnie, co tutaj widzicie, to tutaj też Mateusz budował, tak? Kwestię na przykład instrukcji, jak sobie zobaczycie, nie? Tak, to tutaj jest w tej formie, to też właśnie zostało przez Mateusza stworzone. Więc tak jak mówię, no, uzupełniam się tutaj na tych rozmaitych płaszczyznach i to są rzeczy, z których naprawdę dużo osób też korzystało. No też widzimy po statystykach otwarć strony, więc widzimy, że faktycznie było to używane, że tutaj chętnie z tego korzystaliście. No i to, tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest tylko tutaj po polsku, jest po angielsku, jest też po japońsku, ale to jest kwestia taka, że nie będziemy się tylko i wyłącznie zamykać jak gdyby na tą polską społeczność, bo nie musimy się zamykać, możemy się otwierać, tak? Natomiast absolutnie nie będziemy zaniedbywać. O, nawet sobie zobaczcie, to mamy tutaj na japoński, jest to przetłumaczone. Nawet moje imię i nazwisko jest przetłumaczone, Mateusza też tutaj zaraz wrzucimy. No i tu jeszcze będzie ostatni członek teamu, który na ten moment będzie tutaj ujawniony. Tak więc działamy, działamy. No i dziękujemy też Wam za wsparcie, za to, że tutaj jesteście, że budujemy to wszystko wspólnie. I tak jak widzieliście po ostatnich akcjach nawet byliśmy w stanie tutaj ruszyć coś, tak? Typu kwestia na przykład ostatniego tej jak gdyby akcji z Tokenomią Pro, tak, ten powiedzmy polski projekt Tokenomia Pro, byliśmy w stanie jako społeczność przegłosować coś, nie? Typu ok, chcecie zrobić audyt, dawajcie propozycje różnych projektów, no i nagle się okazało, że Flare było w stanie, tutaj Flare Polska powiedzmy, tak, był w stanie przepchnąć to, żeby Tokenomia Pro zrobiła tutaj audyt dla Flare na przykład, więc myślę, że jest bardzo, bardzo fajna opcja, jest tutaj duży potencjał, który na pewno wszyscy widzimy i no i co, rośnijmy tutaj w tym razem, także tak jak widzicie, ja, czyli Radek Zaleski, tak, Mateusz, druga osoba, jutro będzie trzecia osoba, także na razie z tym Was zostawiam. Dzięki Wam bardzo, pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.